Witajcie w kolejnym odcinku, no i jest oczywiście ze mną tato. No dobra, no i dzisiaj będziemy chcieli z-, razem z, sobie zdobyć obsydianowe skrzynie dla nas obu. Czekajcie, gdzie to było? E Q, o tak, dokładnie tutaj możemy włączyć craft i tutaj będziemy potrzebowali kolejnej rękawicy i żeby mieć kolejną obsydianową rękawicę, właśnie żeby ją zrobić, potrzebuję osiem obsydianu, osiem stone'u, cztery magnetitu, cztery limestone'u, gloop of, dwa gloop of goo, czy coś takiego. Dobra, nieważne, ale będziemy musieli to zrobić w ilości dwa.
Co to za roślina? Czego ta roślina jest taka dziwna?
No, bo tutaj są te, bo generalnie my to robiliśmy z blueprintu w autobuildzie tą chatkę, bo nam się nie chciało swojej. No i tutaj jest zablokowana, tak że nie można wyjąć właśnie taka roślina. My sobie ją zdobędziemy tak legalnie, ale generalnie to nic tutaj nie cheatujemy, bo te wszystkie chesty są nie do wyjęcia jak coś. W sensie zakładam, że dałoby się to odbagować takim toolsem, ale ja nie mam zamiaru tego robić. No dobra, jakie składniki mamy, bo fajnie było sobie zrobić w miarę szybko to. Mamy przede wszystkim to. E, czy mamy jeszcze Gloop of Goo?
Halo? To jest działa.
E, no działa wszystko, co tam, ma jakieś problemy?
Coś był jakiś problem, rozłączyło się, ale już działa.
Dobra, spoko.
Wiesz co, zebrałem tą roślinę, nie wiem jak ją z powrotem, bo widzę, że roślina zniknęła. Jest tylko wazon.
Oj. E, no to jest mały problem. Dobra, idziemy i wazon. Trzeba było nie niszczyć. Dobra, już trudno. Niech będzie po prostu wazon. Jak ją zdobędziemy, to ją tam schowam. W ogóle mi się łysy skin trafił. Nie można jakoś to personalizować. Dobra, już trudno. <clears throat> Przydałoby się w ogóle ogarnąć Gloop of Goo, czyli itemek właśnie z tych liści. To weź tutaj, e, pozbieraj, li-, pozabijaj liście. Dobra, tu tego nie... Czekaj, o.
Dobra, wiesz co, wsadziłem jakąś roślinę, nie wiem.
Clump of Moss.
Podobnie wygląda, ale to nie to samo.
Dobra, dobra, ja je zabijam, bo z nich chyba było kla-, było ten, tak, dokładnie, Gloop of Goo, czyli jeden z itemków, który działa potrzebny. Też musimy pójść do naszej rafinerii, bo gdzieś tutaj niedaleko znajduje się cave. Ja dawno w tą grę nie grałem, ale tutaj dokładnie jest chyba nasz cave, w którym zostawiliśmy w poprzednim odcinku obsydian.
Mam dwa liście.
Tak, tutaj jest mnóstwo obsydianu i jakaś rafineria. Nie pamiętam, że ten cave aż tak wyglądał, ale <clears throat> tak, tutaj mamy zejście do niższych jeszcze bardziej etapów. Mamy też bedrock. No na, mi się bardziej by przydał limestone. Nie wiem, czy to tak, dokładnie to jest limestone.
Poleciał. Do wody wpadł.
Także ja to oczywiście zbieram. O, i tutaj jest jakaś informacja. Ja chcę jeszcze poogarniać yy, te wiertarki.
Mhm.
Czekaj, tu jest węgiel. Ja chcę poogarniać tutaj mnóstwo węgla, ale ja chcę pozbierać obsydian, bo potrzebujemy chyba z cztery sztuki do rękawicy czy coś. No to dla nas takie osiem. To ja bym po porobił teraz te takie maszynki. To się tutaj robi.
A co z tymi liśćmi?
No to właśnie rozwalaj tych liści, bo oni się przy, z, z nich drop jest przydatny. E, dobra, my potrzebujemy tego w ilości dwóch.
Dobra, mam już ze trzy.
<clears throat> Ze trzy, no to, to szukaj takich kulek zielonych.
Dobra, to weź, czekaj, ja tutaj... O, mogę to zrobić, to ja sobie zrobię, bo chyba specjalnie nawet odkładałem, żeby to robić. No to fajnie. Dobra, wezmę sobie z bak, tutaj przerzućmy za jakiegoś dirta, czy tam trawę. Też tym możemy rzucać, ale ja nie mam zamiaru marnować tak cennego zasobu, raczej dropu. Dobra, tutaj jest obsydian, także proszę bardzo, pozbędziemy się tego dzięki naszemu urządzeniu. Jakiś bedrock uselessowy.
Mam worek.
Dobra, niech się zbiera, proszę bardzo. No i nice. O, tutaj jest pan przeciwnik. No, może byśmy ciebie rozwalili, co? Ja bym też chciał... O, on się teraz tak robi. To oznacza, że przez jest nieśmiertelny i potem wali swój taki mocniejszy atak. Dobra. Ty masz dopiero zbitą połowę, ale szybko idzie. Będę chciał zejść lepszy właśnie mieczyk, bo też e, w tej grze jest taki przedmiot jak tar, który bym chciał zdobyć.
To idę z drugiej strony szukać tych liści.
Bardziej taka rzeka. Z, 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 z tą cieczą, z smołą miałem małe problemy w moich poprzednich gierkach. Skają się jeszcze przetopić.
Jak ci się podoba nowa roślina?
Jaka nowa roślina? Dobra, na liściach to można zejść, tylko... Oj, potrzebuję aż cztery. Dobra, wezmę na takim drewnie. Ej, ja mam, ja mam kamień. Dobra, to zrobię na kamieniu to wszystko. Już bezproblemowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czekaj, dziewięć, a to będzie po jeden. To my ile jeszcze musi zejść? Potrzebujemy szesnaście. To potrzebuję jeszcze siedem. Co to ile to potrzebuję? Potrzebuję szesnaście. E, niby by było.
No, szesnaście ci dałem, tak.
Dobra, to e, mi jeszcze zabrakło jednak obsydianu, to będę musiał się po niego cofnąć. To ja na odcinku wykopię sobie.
O, za to znalazłem jakieś, to chyba grzyby.
No dobra, teraz już powinna nas oficjalnie stać. Widzimy się znowu po przerwie. No i tutaj było małe zamieszanie, bo zapomniałem wziąć obsydianu. Ale udało nam się wspólnie zgromadzić wszystkie zasoby. Czekaj, gdzie ja mam te płytki? Ja mam je w inwentory, to już nieważne. Ten, to ja potrzebuję jeszcze z góry jednego magnetitu, bo on też był potrzebny. Dobra, to akurat mi jednego brakuje. Coś jeszcze będę potrzebował. Fajnie też było sobie zrobić mieczyk, ale myślę, że póki co temat mieczy to może odpuścimy. To czekajcie, co było nam w końcu potrzebne? Potrzebowaliśmy te glue, czy jak to się zwało? Dobra. To weź mi kopsnik dwa glue of glue. Ok. O, tutaj jeszcze tylko trzeba zamknąć to.
Te zielone?
No i to by się przydało. O, to trzy akurat. Ale dobra, tam nieważne, będzie jedno w zapasie.
Trzymaj.
Wezmę wszystkie póki co. Nie wiem, ja już tego mam. Mam trzynaście, no to brakuje mi jeszcze trzynaście, to idealnie jest, dokładnie.
Mam jeszcze plastry miodu.
Brakuje mi tych trzech, to niech one się wypieką. Ja sobie w międzyczasie już zrobię, bo na jedną mnie stać.
Dobra, no i przykładamy zaraz tej rękawicy nową obsydianową i teraz możemy zejść jeszcze niżej. No i to mi się podoba. Dobra, te rękawice będzie trzeba się pozbyć tego. Y, czy my tutaj coś mamy? Nie. I dobra, czy możemy w kodeksie odebrać sobie jakieś ciekawe rzeczy? Gauntlet, Obsidian Core i tutaj trzeba dwa. No to idealnie, że zejdź jeszcze dla ciebie będzie. O, tutaj trzeba aż cztery. Dobra, to proszę bardzo, bierzemy i robimy też drugą rękawicę. No i ja już ci ją oczywiście daję. Oj, tutaj mi się włączył ten widok.
Taką niebieską?
Dobra. Te, tak, taka niebieska. Ona jest z obsydianu generalnie, to sobie ją weź. No i myślę, że teraz trzeba byłoby się troszkę przejść na jakąś wyprawę, bo jednak brakuje nam tutaj e, znajomości terenu.
Wow.
Mamy tutaj też mapę, z tego co pamiętam, ale taką trochę e, niedoodkrywaną. Ja bym tutaj jeszcze chciał nam e, sklejmować ten teren i, se, i e, dodam jeszcze ciebie jako e, e, admina, bo tutaj możemy też sobie zaznaczyć jakby swój teren i to jest bardziej do multiplayeru, ale chciałem tak pokazać. Oj, trochę mi te zaznaczenie terenu przerwał Nightleaf. Ej, ja, ja jestem na wyczerpaniu. Generalnie tutaj trzeba jeść, żeby się, żeby odradzać H P, ale dobra, już y, jeszcze sobie dokończę to na szybko. Myślę, że z naszą zbroją to nie wiem, czy byłoby y, jeszcze iść w sumie na jakąkolwiek wyprawę, ale zobaczcie, że mamy mechanikę też os...
Udaję stąd. Świnia cię atakuje. A ty ją oswajałeś, tak?
Dobra, nieważne.
Trzeba było mówić.
No tak, ja jej machałem dzwonkiem przed twarzą, dobra, nieważne, ale my tutaj generalnie możemy też oswajać mopki.
Myślałem, że cię atakuje. To...
Myślę, że przed jakąś wyprawą, bo jednak cofam zamiary z wyprawą, fajnie było sobie zrobić całą zagrodę.
Ja też mam dzwonka? Nie mam dzwonka.
No to musimy ci zrobić, ale dobra. E, o, zachodzimy cię od tyłu. Świnio, dobra, ty se mnie klep, ale i tak będziesz moja. I generalnie teraz jak będziemy robić, ją myć i w ogóle ją karmić i tak dalej, to wtedy będziemy mogli jakby, e, oj, tutaj coś mi się włączyło, to wtedy będziemy mogli e, sobie po prostu e, no dostać jakieś itemki raz na jakiś czas, jak będziemy to robić, właśnie od takiej świnki. No i może tutaj naprawdę O P moby w to wziąć.
To o, oswoiłeś świnię?
Dokładnie, dokładnie małą y, nocną świnię taką oswoiłem. Proszę bardzo, tutaj jest ze mną. Chodzi, ma dzwoneczek. Będzie trzeba zbudować jako, jakąś zagrodę. E, no dobra, tutaj będzie, tutaj może być dobry teren na takie działania, tylko to wyrównać.
Mhm.
Weź chodź tutaj, e, weź mi tutaj pomóż skopać e, to, ten teren, bo by się przydało akurat troszkę tutaj poogarniać.
Idę. Jestem.
No bo jeśli mamy mieć zagrodę, to musi być y, jakiś teren oczyszczony. No tutaj wciągasz swoją rękawicą. Dobra, chodźmy.
Na pewno takie rzeczy się przydadzą, bo my tutaj musimy mieć w miarę jakoś to utrzymane. Dobra. Niech be... O, właśnie grzyby tutaj są. Grzyby się mogą przydać, bo one są bardzo łatwe w uprawianiu, więc w razie co to spoko. Dobra, tutaj się ogarnie zagrodę, co nie? Weź ty z tej, możemy włączyć tryb, żeby sobie siedziała.
Zebrałem.
Weź e, tutaj zbuduj jakąś zagrodę. Będziemy te świnie trzymać. No i właśnie w tej grze to jest bardzo ciekawa, e, innowacyjna mechanika, którą możemy wykorzystywać.
Chyba nie mam materiałów na zagrodę.
I chyba miałem to zrobić w ostatnim odcinku.
Masz materiały na zagrodę?
Dobra, to możemy sobie skraftować płotek. Gdzie to się robi?
To twoja świnia jest głodna.
A, no to spoko, to jak tam wiesz, to możesz jej dać, to możesz zabrać się za robienie.
Nie mogę, jest zabronione.
Dobra.
Nie mam uprawnień, żeby karmić tą świnię.
Co jest za mną? Ajajaj, to co ja ci zadałem?
Ale świnia ma jakiegoś firewalla.
A, ja chyba wiem, o co chodzi, bo generalnie to ja tutaj nałożyłem na mapie te cośki i trzeba ciebie...
Może trzeba przez H T T P S z nią gadać, tylko certyfikaty nam się nie zgadzają.
Gdzie ty jest? Dla cały ekran. Pójdę e, ogarnąć świnkę, bo generalnie na Steamie jest jakiś skrót, który jest mega podobny, e, e, to w tej grze skrót, który jest mega podobny do skrótu na Steamie. No i potrz-, e, no i musimy jakby go używać, a czasami się włącza to coś na Steamie też przy okazji, ale niestety to kaleczy strasznie z tymi świniami.
Mhm.
No tutaj unikanie efektywne jest bardzo trudne, takiej wprawy nie mam. Dobra, tam w oddali zobaczyłem N P C, czyli taki, takie, no generalnie to jest taki N P C, który da nam walkę. Będziemy mogli sobie zawalczyć. O, i widzę też coś, co chciałbym oswoić. Zobaczcie to wielkiego golema. Pomyślcie sobie tylko, jaka energia muszę drzemać w oswojeniu takiego byka. Dobra, chłopie, co ty tu biegniesz? To się jakoś dziwnie baguje. Ziomek, co się bagujesz? No halo. Aha, zabił mnie. No dobra.
Jest płotek.
I co, co?
Craft wood wall.
Mamy, ja, mamy, tak, dokładnie, mamy walkę i to nie byle jaką. W sensie mamy tutaj zwykłego kraba, ale jednak jakaś walka jest. Mam nadzieję, że nie będzie za, za trudna, bo no walczenie tutaj byłoby słabe. No ja chcę w tym odcinku troszkę pooswajać mobków. No halo, no nie mogę właśnie to oswajanie robić. Oni są jacyś bronieni czy coś?
To ja, wiesz co, zbiorę drewno, żeby zagrodę zrobić.
No to ogarnij zagro-, zagrodę, ja w tym czasie się klepię. Ja bym chciał teraz poswajać sporo takich ziomków właśnie do tej zagrody. Oni się nie ruszą, ale jak są w zagrodzie, to ładniej to wygląda. No, bo jednak fajnie było e, sobie coś e, porobić z tej mopka i no one się przydadzą. E, możemy sobie z nich pozyskiwać zasoby w łatwy sposób. Jeśli, jeśli o, e, oswoimy jak, jakąś kipę, czy jak to się tam nazywa, to możemy nawet z niej wyciągać taki mega rzadki zasób, który jest bardzo trudny do zdobycia, bo dropi właśnie tylko z tą moba po zabiciu. Wcześniej chyba się nie dało w taki sposób pozyskiwać to zasobu, bo miałem z tym okropne problemy, ale teraz już chyba się tak da. Dobra, oni, oni wstali, oni są mega hardkorowymi przeciwnikami. Nawet nie będę chyba próbował. Dobra, no chłopie, co ty się nie dasz oswoić? Oho, chłop się chyba zbagował. X D, chłop się zbagował.
To twoja świnia?
Do...
O, tu też nie mam uprawnień.
No, jak ma dzwonek, to moja, dobra. No to jak widzicie, mamy tutaj swojego.
Hmm.
Hej, zbagował się ziomek i możemy teraz mieć... O nie, teraz wy będziecie, oni się akurat przydadzą. No tutaj po cichu zdobył tego mopka, no i mnie strzelił tą. Dobra, ciebie by oswoić. No ty chłopie latasz jak nie wiem kto. Więc tak nie mogę za bardzo cię oswoić. Dobra, może się uda. No nie, nie uda się, dobra. O, o już myślałem, że to przeciwnik, ale to nasz. Dobra, no ciebie zaraz zabijemy tutaj. Mam nadzieję, że mam w eku jakieś leczonko, bo jednak fajnie było mieć coś, bo oj, a no tak jeszcze muszę podnieść swoje rzeczy. Dobra, weź mi moje rzeczy.
Dobra, przygotowuję.
Czekaj, ja się gubię totalnie w eku, już dawno nie grałem w tą grę i pewnie to z tego wynika. No halo, walczę z jakimiś przeciwnikami od takiego N P C, który no może dać questa na walkę, no to jest całkiem spoczko.
Płotek zrobi.
Muszę pokonać takie ptaszory. No myślę, że jakieś super trudne to nie będzie. Nie próbuję ich za bardzo oswajać, bo to może być troszkę trudne. No sporo ich jest i oni potrafią się rozbiec, ale myślę, że jakoś nam się uda. Dobra, wezmę jeszcze sobie tą zupkę, czy co to jest? Czemu nie mogę to sobie wziąć? Dobra, i X D, nie. To nie jest zupka, bo nie mogę ją mieć w swoim podręcznym dostępie, czy jakby to można było nazwać. Dobra, tutaj jest też inna odmiana stone'a, taka i też taka odmiana stone'a, dobra. Też ciekawe właśnie w tej grze jest to, że świat jest podzielony na warstwy i musi schodzić coraz głębiej. Co prawda następną warstwą zajmie się dopiero w następnym odcinku, a dzisiaj chciałbym właśnie zrobić to questa, chociaż serio mi się te moby pogubiły. Dobra, tu jest jeden z nich. Ty, ciebie trzeba... Oho. Dobra, szybko zabiję tego ptaka. One strasznie mają mało H P, ale strasznie biją. Dobra, follow, no oczywiście chodź za mną, no co nie chodzisz? To się ziomek coś zbagował. Dobra, ja ci, tobie wezmę stay i do, dopiero follow. I czy teraz będziesz chodzić?
Mhm.
Dobra, nie wiem, czy on będzie chodził, aczkolwiek tutaj mamy jeszcze kogoś do pokonania.
O, już mam sznurek, dobra.
No fajnie było akurat zrobić to, tę walkę, bo za to może być jakaś nagroda.
Ształ sam. Zaraz będzie sznurek.
Dobra, gdzie są jacyś przeciwnicy do tej walki? Yy, o, i tutaj jest golem, to akurat... A, on też, też uczestniczysz, chłopie. Jak on cię rozwalić? Ty, chłopie, masz tym splashem. No masz tam, dobra. On niestety nie dolatuje. Myślę, że będziemy powoli kończyć. Będzie trzeba pooswajać sobie troszkę mobów. Jeszcze myślę, że tak na koniec oswoimy sobie jego liścia. No on jest prosty. Nie stawiał chyba oporu jakiegoś szczególnego. No halo, co się tak... No jednak stawia trochę opór. No co on tak odchodzi?
Dobrze, to ja tak symbolicznie postawię ten płotek na razie.
Dobra, on odbiega, on tym się charakteryzował. Wolę tych, co, co akurat atakują, bo oni są łatwiejsi do ogarnięcia.
Gdzie to było? Z tamtej strony? O.
Dobra, uwaga, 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 jest! Udało nam się oswoić liścia. No i go też zostawię tutaj oczywiście w naszej zagrodzie, która już za chwilę będzie istnieć. No dobra.
Tak, masz rację.
No i na dzisiaj to było tyle. Już tutaj widzimy, że e, zaczyna się budowa naszego płotu.
Bo postawię tu, żeby świnie wiedziały, gdzie to zagroda będzie.
Poz, pozbieram, pozbieramy sobie w przyszłych odcinkach na pewno więcej takich zwierzaczków, bo on, one, one są, te zwierzaki, bardzo potrzebne.
Tu i tu.
A to zobaczcie w kolejnym odcinku. Cześć!
Ej, papa.